Witajcie w odcinku 10. Dzisiaj nie powinno być odcinek, powinien być w sobotę. Ale postanowiłem, że nagram dzisiaj i jutro odcinek. Dlatego, że dziękuję wam za 69 subów. Może uda się nam dobić 70 subów do końca tygodnia. Zapraszam do oglądania.
Dobra, jak chcecie wojnę, to wojna.
A co to za countrybale w tych AppsBallsach? Ich tu nie powinno być. Muszę coś z tym zrobić. No bo po prostu to są AppsBallsy, a nie countryballsy. Tutaj nie ma być krajów, tylko aplikacje. A jeszcze ta dziura po tym wirusie, ale to się naprawi później. Dobra. I halo, przepraszam bardzo, skąd się tu wzięły kraje w AppsBallsach? A tak w ogóle to... A zaraz wam powiem, no, dam wam teraz wolność do zdania.
O cześć AppsBallsie. No właśnie, nie wiem, skąd się tu wzięli. Polska mówiła, że Harry Potter ich przeniósł i został pokonany przez Tory. Ro? No jak się to wymawia Rosję, już dobrze powiedziałem.
Okej, dobra, to mam propozycję do tych krajów. Chcecie wrócić do swoich country barsów, czy poza tym i tak musicie tam wrócić, więc no. Chcecie tam już powrócić teraz, czy chcecie jeszcze poczekać?
O tak, ja chcę wrócić i dokończyć wojnę z Ukrainą.
Ja też chcę. Fajnie tu było. Jednak wracamy do naszego żywiołu. Nie chcemy psuć tej serii.
Dobra, okej, jak chcecie, ale po waszym usunięciu jeszcze przewrócę Harry'ego Pottera, bo zginął z ręki Rosji, a nie aplikacja, to są AppsBallsy, no więc już was usuwam. Dobra, już usunięci, więc teraz przywracam Harry'ego Pottera, a i Minecrafcie mogę zabrać ci te tereny?
Jasne AppsBallsie. Możesz zabrać. Już jestem Brawl Stars. Ale jajca były.
A teraz przywracam Harry'ego Pottera.
Dzięki za odrodzenie AppsBallsie. A czemu mnie odrodziłeś?
Dlatego, że zginąłeś nie z ręki aplikacji, a i mam do ciebie jeszcze małą prośbę. Proszę, nie rób już takich głupot w AppsBallsach, bo widzisz, co później jest.
Dobrze. Przepraszam AppsBallsie. Już nie będę nikogo więcej przenosił do AppsBallsów.
Dobra Stumbleguys. Mam fajny pomysł i go zaraz będę robił.
Okej. Ale nie rób nic głupiego. A i mam jeszcze informację, nie dopuść do rozpadu Skrudii fortnite'owskiej.
Spokojnie, ja robię wszystko z głową. Ej YouTube. Wiesz, co się skończyło?
Ale co się skończyło?
Nasz pakt o nieagresji. Podpisywaliśmy go w 7. odcinku sezonu drugiego. I miał trwać przez 8 odcinków. Więc do 15. odcinka sezonu drugiego. A jest 10. odcinek sezonu trzeciego.
No okej, ale co zamierzasz zrobić? Nie no, tak się bawić nie będziemy.
Jesteś silny, możemy zakończyć wojnę?
No możemy. Ale jeszcze raz cię kiedyś zaatakuję.
I jak Skrudio Fortnite'owsko? Plan się udał? I jak mogę zapytać to, co robiłeś?
A wiesz, zaatakowałem YouTube'a i go pokonałem. A i wiesz, Stumble Guys pamiętasz?
Ale co pamiętam?
No współpraca okresowa. Więc już.
Echa. No, ale za co? Pomogłem ci z Hero Bumpem, a ty teraz mnie atakujesz.
No pomogłeś. I już zrobiłeś swoje. Dobra, daj mi 60 tysięcy złotych, a skończymy wojnę.
No dobra, masz.
No i tak ma być. Ojojojo. Coś mi niedobrze. Przez tę wojnę straciłem dużo pieniędzy. Ojojojo. Ała boli. No i znowu jesteśmy oddzieleni. Ale na szczęście jesteśmy ekipą STR.
No i po naszej potędze, ech, Skrudia Fortnite'owska się rozpadła.
No i ja też jestem w Appsballsach, w kolejnym odcinku zaatakuję Hero Bumpa, hahaha.
Słuchajcie, nie wiem, czy jutro nagram odcinek, bo mam wyjazd. Dziękuję za oglądanie.